W styczniu ubiegłego roku informowaliśmy Państwa o problemie z latarniami ulicznymi w różnych częściach Jeleniej Góry. Wymiana oświetlenia na LEDowe spowodowała, że część z nich przestała działać. Inne zaczęły migotać. W grudniu 2020 roku zapytany został o to prezydent Jerzy Łużniak.
Jak bumerang wraca temat niestety oświetlenia w Jeleniej Górze, które były wymieniane na LEDowe. No niestety dalej chyba wszystkie lampy nie świecą tak, jak powinny. Z czego to wynika?
Awarii systemu kabli, które tam są, pozostały w ramach tych prowadzonych prac. Zaoszczędziliśmy na kablach, zostawione zostały kable stare i tutaj niektóre te przyłącza jeszcze co pewien czas powiedzmy po przyłączeniu na nowo okazuje się, że gdzieś tam się coś przepala, gdzieś jakieś styki są.
Naturalnie kolejnym pytaniem było, kiedy problem z latarniami zostanie rozwiązany.
Jak będziemy mieli wszystko już dobrze zrobione, wszystkie kable wymienione, będziemy mieli wszystkie zapłonniki zrobione i wszystkie lampy będą. Ale to też przyjdzie wichura i coś zepsuje. To jest materia żywa i tam się co chwilę coś dzieje, a my mamy w Jeleniej Górze około 10 tysięcy lamp.
Pod koniec września zeszłego roku w trakcie wywiadu dla jednego z lokalnych mediów prezydent podkreślił, jak ważne jest oświetlenie uliczne w kwestii bezpieczeństwa.
Dlatego między innymi w tym roku podjąłem decyzję i razem z radnymi przenieśliśmy część pieniędzy na całkowitą modernizację szaf. Bo co się okazało? Wyremontowaliśmy oświetlenie w mieście, postawiliśmy nowe lampy, a oświetlenie przestało funkcjonować. Okazało się, że wszystko fajnie zrobiliśmy, ale zapomnieliśmy o jednej rzeczy, że są stare szafy. I te stare szafy są awaryjne i one co pewien czas, tak, co pewien czas nam, jak to elektrycy mówią, wywalają bezpieczniki.
Niewydolne. Figle.
I dlatego też w tym roku wyremontujemy część szaf, w przyszłym roku następną część szaf, w sumie wydamy na to około 800 tysięcy złotych.
Po 3 miesiącach od tego nagrania w trakcie spotkania noworocznego prezydent Jerzy Łużniak znów wrócił do tego tematu.
Przed końcem ubiegłego roku wymieniona została część szaf służących do sterowania oświetleniem ulicznym, co z pewnością zmniejszy awaryjność i poprawi jakość oświetlenia jeleniogórskich ulic. W tym roku chcemy dokończyć wymianę, także powinniśmy już ten problem z gasnącymi światłami mieć już rozwiązany. Niestety te szafy to mają po kilkadziesiąt lat, a niektóre z nich znajdują się w trafostacjach, w punkty zapalania, czyli tam, gdzie niestety nie mamy dostępu, ma dostęp operator, nie będę nazwy wskazywał, żeby nie robić kryptoreklamy. I za zgodą tego operatora dopiero możemy wejść i czasami to wejście trwa kilka dni, zanim nam pozwolą wejść i włączyć bezpiecznik.
Sprawa felernego oświetlenia trwa już od 2 lat. W tym roku według słów prezydenta Jerzego Łużniaka problem w końcu ma zostać rozwiązany.